On ma wąskogłowie. Słyszałeś o takiej chorobie wśród koni?
No dobra. Ale
Wśród słoni? No bo nie dość, że wąskogłowie, to jeszcze krzywooczność.
myślicie, że ma uszkodzony mózg? Bo chyba ostatnio macie jakąś fazę na słonia, ja dalej myślę o tym ptaszku w tyłku.
Ale to jest najgorsze, że już nie wiesz, co jest AI.
No właśnie, że już nie wiesz, co jest AI, chociaż mi się wydaje, że ja kiedyś widziałam film, jak ptaki zakładały faktycznie jakieś gniazdo w sensie, że gdzieś tam w jakichś fałdach skórnych większych zwierząt.
Już musisz naprawdę czasem zgadywać.
No ale to jest nielogiczne, żeby on miał mieć gniazdo w tyłku. Przecież ten słoń jak robi kupę, to za każdym razem by mu to gniazdo wywalał.
No, już teraz tak nie ma takiego efektu i filmy już powstają takie.
Więc to musi być AI. No, że to już tak naprawdę sztuka w tym momencie idzie umrzeć sobie.
Tak. Za chwilę wszyscy będą siedzieć w domach i robić AI i tyle. Teraz będziesz ty, bo wczoraj byłam ja.
A ja będę jak zwykle sznureczek. Ja wam powiem, że mnie chyba te sznureczki najbardziej cieszą.
Pokaż, pokaż nam!
Nie.
Nam pierwszym.
Patrz.
Nie, on jest piękny, on jest ma jeszcze inny niż jednolitej.
To takiego jeszcze nie było.
O! Nie, chyba nie.
Pokaż.
Ale zobaczcie, jedno ucho ma brązowe, a drugie ma czarne.
Ja w ogóle stwierdziłam, czemu nie ma koni srokatych różne kolory, że musi być srokaty zawsze biało jakiś. Czemu nie ma na przykład rudo czarny, rudo myszaty, albo jakiś taki na przykład karo palomino.
Może kiedyś są są w AI robią. To po prostu jak mają te koniki polskie, nie?
Mhm.
Wiecie, kogo mam Malagę?
<laughs> To by się trafiło?
Jest, nie będę miała malagi. Johnny, no ileż tam dziurę zrobisz?
A, bo ja się, słuchajcie, zamyśliłam nad tym myszatym. Nad tym, co ja chciałam powiedzieć, że on miał grzywę od góry ciemną, a od dołu...
Kogo masz?
Nie, od góry była jasna, a do dołu się robiła ciemna i to był taki niesamowity efekt.
Dawaj, Johnny.
Może był myszato srebrny.
<gasps> Tak! Mam Julcię!
Wow! A ja mam igłę.
Ja uwielbiam Julcię. Kogo?
Robię igła, igła.
To jest igła?
O, masz.
A, ja już myślałam, że to prawdziwa.
Myślałam, że nowy koń. A tak, że taki nowy koń przyjechał, nazywa się Igła.
Ej, fajnie imię dla konia, igła.
Odbierz telefon. A ja mam, uwaga, uwaga, mam pyzę.
To
Johnny, chodź wskaż palcem, który to Malaga.
jest Malaga.
Ten ogon wężowy.
To jest Malaga.
Dobra, ja tu powiększę.
I nie cieszę się, że ją wylosowałam. O, Johnny się boi podejść do Malagi.
Ej, a może ją tu zawołamy?
Nie, nie woła, niech siedzi. Widać ją.
Cześć, Malaga. Cześć.
Wszyscy na mnie spozieracie. Ej, chodź, zobacz, palec. Chodź, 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 pokaż głowę.
To jest Malaga.
Chodź.
Malaga
Malaga, rasa wielkopolska.
jest koniem Rozalki, jest...
Koń Rozalki. To trzeba, Ola, tak zimno, krótko, wiesz.
Tak. Jest koniem Rozalki, jest maści jeleniowatej i jest...
A ona też jest taka soti jak Najka?
Może trochę być.
I na imię ma Olimpia.
Olimpia ma.
Jezu, zapomniałam chyba.
Ja też zapomniałam, że to jest Olimpia, to jest bogini grecka.
A to
Bogini Grek.
Była taka bogini Olimpia?
Ja, wiecie, czekam na kogo? Przedstawienie? Bo chcę poznać imię?
No.
Na Sawanę.
Ha.
Nie znam imienia Sawany.
I będzie trzeba to powiedzieć.
O nie.
No będzie.
Tak!
Ola, no już uczciwie wszystkim.
Ej, uczciwie!
Ona ma imię...
Była Lola, to teraz?
Będzie Sawan, uwaga. No pora roku nie za dobra do przedstawiania koni, no ale cóż.
No. Chociaż Julcia, Julcia, przestań być taka zła.
Patrz, jakie to złe. No bo latte się na nią patrzy.
Ona ma hormonki.
Latte się na nią patrzy, więc no. <laughs> Fajnie jest. I co? Trzeba było hejtować śnieg? Przynajmniej byłyby białe.
Tak, bo to jego wina, bo on się roztopił, on to wszystko zrobił.
Mhm. A deszcz by to samo zrobił. Holka, a czy ty to robisz mądrze? Chodź tu. Holka, no po co idziesz i gryziesz konia w nos?
Hej, kto cię tam goni? Santunia, nie rób tego.
No dobra, słuchamy.
Więc tak, to jest Julcia, Podolin Cotton Flower.
Julcia!
I Julcia jest moim takim zupełnie obiektywnym, w sensie, no bo subiektywne zdanie mam inne, ale obiektywnym takim zdaniem. Moim zdaniem jest to najpiękniejsza klacz Gypsy Cob na świecie. No bo weź ją tak, Aga, od boku pokaż, jaki to jest majestat. Zobaczcie, ona wygląda normalnie jak taki ogier.
Jest. Maszyna.
Ale teraz trzeba też dodać, że ona nie ma teraz takich mięśni, bo ona jak była w treningu, kurde, jak ona szła, jak ona się ruszała, to jest tak śliczne, piękne zwierzę.
Mhm.
Patrzcie na tą pupcię. Patrzcie, jaka ta pupcia jest taka brzoskwineczka, nie? Ona tą ramę ma taką, że nawet może być usyfiona, opluta, obsrana. I zobaczcie, jaka ona jest dalej piękna. Ja na przykład w Julci też strasznie lubię to oko. Ona ma takie, nie?
To jest taki oposik nasz z twarzyczki.
Taki oposik. I Julcia jest maści siwej i ona bardzo wolno siwieje, no bo Julcia teraz ma ile lat? 8, tak? 8? 7?
6.
Jezu, ostatnio też do tego próbowałyśmy dojść. Ale ostatnio ja chyba mówiłam, że ma 6, a ty mówiłaś, że ma 8.
Albo 7.
Musimy to sprawdzić.
Nie, 8 nie będzie miała.
No, w każdym razie, no Julcia i patrzcie, nadal teraz ma te plamki.
Mi wychodzi, że 6, no bo mamy teraz rocznik I, a ona jest rocznik C.
To widać. A no to ja ostatnio...
Zefir ma 5, ona ma 6.
Okej, no to ona ma 6.
A z kim ty tak gadasz? A Bułka pewnie.
Pewnie tak.
Czyli nie oddzielono od cyca.
Jeszcze jak jest bardziej łysza, to jeszcze widać trochę te łatki, a teraz już tak nie.
Tak, bo ona jest tak zwany ten szpakowaty taki, nie?
Tak, tak. I w sumie to jest strokata, nie?
Patrz, jakie to... Mama.
Taka siwa, taka siwo-strokata i to...
Siw tak jakbyś... Karo srokata wysiwiała. No to teraz można powiedzieć, że siwo srokata.
Tak, no i sobie teraz wysiwiewuje, no bo ona ma lęk separacyjny ze swoją matką.
To no nie mogę z tej laty. Patrz, co ona robi. A sama latę ma lat 4.
A ja się w ogóle zastanawiam. Nie, Latte nie ma 4. Ona będzie miała chyba teraz 3 ma, no.
3. 3. No, dobra, 3 ma.
Ja jestem ciekawa, czy jak Latte urodzi sobie swoje dziecko, to czy dalej będzie tak za swoją matką chodzić?
Babcia będzie wychowywać.
Bo będzie wychowywać. No i co tu jeszcze o Julci? Myślę, że moim zdaniem Julcia jest bardzo fajnym koniem do jazdy. Ja przynajmniej bardzo lubię na Julci jeździć, bo nie wiem, fajnie się z nią po prostu współpracuje. Myślę też, że wśród jeźdźców też ma swoich fanów Julcia. Charakter ma taki dość mocny, jak na taką Helgę babę przystało.
<laughs> To Helga, dobra.
No i nie, Julcia serio, to jest taki jeden z tych koni w stadzie, które tak bardziej mam w serduszku. Tak bardziej zawsze zwracam na nią uwagę i naprawdę Julcię uwielbiam.
No i ona się tam urodziła z tą swoją przykurczami, ale jest, przez to, że ma taki charakter, ona wywalczyła to życie swoje.
Tak, i właśnie. Tak. Ale właśnie przez to też, że ona jest taka teraz, ten przecież ona na wystawie też dostała pierwszą premię, tak o, nie, po prostu, no bo jest piękna.
Mhm. Tak.
I za ruch też była dobrze oceniona. I aż ciężko pamiętać o tym, że ona się jak taki krzywus.
Ona do 2 lat chodziła przecież taka przebudowana zadem, bo cały czas taka ugięta.
No.
Zobacz, jak się naprostowała.
Tak, że taki krzywus był. A teraz naprawdę jest to super piękny konik. I no tak, tak, tak.
<laughs>
Ja uważam, że Julcia super jest.
Ja przedstawiam pyzę. To jest pyza. Czekajcie, bo mi się tutaj zrobił tłum. Tu to jest pyza. Pyza jest rasy koniem...
<laughs> Ardeński.
Koń PKZ ma wpisane, ale rodowód ma Arden. Ojciec jest Arden. Matka jest polski koń zimnokrwisty. No po prostu wybitna. Chyba ją trzymali, jak urodziła się w jakimś pudełku, że nie dała rady urosnąć, bo ona naprawdę jest wzrostu gabarytu, no kucyk.
No ja stanę koło niej, a wy... Patrzcie.
I fajnie, jak ona stanie razem z Bunią, dwa PKZ-y. No przecież co ona ma, 1,40 m?
Ona jest jak taki, kurczę, hucuł trochę.
Hucułowa to jest, no ale taki ma papiór, że wiesz. No dobra, ale jest konikiem fajnym. Chciałam ubrać Pustiego. Ale możesz nagrywać różne rzeczy. <laughs> Tylko mnie. Pokaż źrebaczka, pokaż drugiego źrebaczka.
To jest bardzo ciekawski źrebak.
Tak? Hej.
Ten źrebak uwielbia eksplorować. I jest bardzo ciekawski. O. Za chwilę ten źrebak będzie szczęśliwy.
Żona uważam, że już może wracać do pracy.
Co? Dużo, dużo energii, nie?
Wręcz powinna. Cześć, chłopak.
I będzie ci łatwiej źrebaczkę odsadzić.
Ona normalnie współpracuje, co nie?
Ale będzie ci łatwiej źrebaczkę odsadzić, jak ona będzie już pracować. Frostusiu, to ja. Ja wiem, że jesteś teraz taki zdziwiony lekko, co tu się dzieje. O, Frostu. Jesteś super.
Ślepy to są
Jesteś bardzo super. Wiesz o tym, że jesteś super?
O, ona już...
Dominika ubrałam jak z siatą na zakupy. <laughs> Kalosza, patrz, patrz, patrz. Patrz, co robi. Patrz na tego małego. A już nie. On zaraz ci zje. Nie, może nie jest tego.
Tylko nie.
Jakbyście chcieli wiedzieć, skąd konie mają rudy kolor, to od dużej ilości marchewki. Więc jak macie konia siwego, to musicie go karmić.
On był kiedyś siwy, jak widać.
On był siwy, ale już dużo zjadł marchewki i zrobił się rudy. No tak. Prawda, Johnny?
Mhm.
Tak. Że jak karmisz konia siwego dużą ilością marchewki, to się robi rudy.
Tak, a poza tym, jak karmisz go dużą ilością czegoś zielonego, to się robi zielony.
Marchewa spadła.
Ty, czekaj!
Tak, ale my zielonego nie mamy, więc zielonych koni nie ma. <laughs> Chmura jak wygląda w kantorku, patrz, jaka śmieszna. Frosty nie radzę podchodzić do
Do wiary.
Dobrze, tu bądź. Aż se Johnny wsiądzie. Tak.
Ja się czuję teraz, jakby ona była w ogóle niezajeżdżona.
Trochę tak. Dominik jedzie z nami. No. Możesz pokazywać tam, bo tu się widzę dużo dzieje.
Ale tutaj też jest.
Co się dzieje? Na Johnny patrz. O. Dobra, już siedzi.
Normalnie czuję się jak na niezajeżdżonym koniu tylko.
Ja już idę odpalać kłada. Chodź, Dominik.
Hej!
Mam przestać?
Hej!
Mam zatrzymać?
Czy telefon ci... Poziom.
Trzymam dobrze.
Poziom. O. Nagrywasz?
No.
A widzisz coś tam z tyłu? Widzisz.
Z tyłu nie mogę patrzeć za bardzo.
Znaczy nie, czy widzisz tam? Widzisz?
Tak, widzę.
Dobra.
Cały czas nagrywaj.
Trochę telepie.
Co?
Trochę telepie i trudno jest mi nagrywać.
To nie jest, oprzyj się jakoś. Możesz tu się oprzeć, czy jakoś tak.
Ech.
Bo się tak wychylić, żeby było widać wszystko.
Widzimy dupę konia.
To może się tak wychylić, żeby było widać źrebaszki. Ola, nagrywaj! Dawaj, Fortunka, dawaj, dawaj. Ło, ile liści, patrz!
Łosie.
Wow! Ale fajnie!
Panienka kondycji nie ma.
No.
Panienka kondycji nie ma. Dawaj jeszcze kawałeczek. Hop. Dawaj. Kondycji koleżanka nie ma.
A Frosty?
Dawaj,
Stoi i patrzy.
dawaj.
O. O, ty, pa, pa. Leci, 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 leci. O, oczywiście omijają.
Dobrze, dobrze.
Wszyscy.
Nie w krzaki, nie w krzaki, proszę, nie rób mi tego, nie! Nie zabijaj nie swojego źrebaczka.
<laughs>
Nie, Najka, nie ponosimy do domu.
Pamiętaj, że minus to możesz taki dzień zrobić.
Za ten. A, dobra, będę później sobie tak przebierać.
Ale powiedz dobra.
O, pięknie! Johnny, ona ma...
Raz.
Jejku, chmura, Johnny, jeszcze raz, jeszcze raz.
I dwa, trzy. Łańcuch leży wielki.
O! Ty, pa jaki skok był!
Tak? Nawet nie popatrzyłam, czekaj, bo się patrz.
Ej, taki skok był ładny.
Dawaj.
O! O!
Ślicznie, brawo.
A patrz! Patrz, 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 patrz!
Dawaj, Ola.
O!
A jest, brawo!
O! No i o!
Ty gdzie ona poszła? Czy ona ją poniosła, Ola?
No chyba...
Czy Najka ją poniosła?
Tak. Chyba musimy do kłada wrócić.
<laughs> Nie, myślę, że chyba się zaraz zatrzymają.
O, zatrzymali się.
Dobra, bo tam jest na szczęście płot.
Płot.
Źrebaki jak fikają, jakie wesołe.
A ja mam dwa badyle. Ty, opona!
No, to wszystko znajdziesz, słuchaj.
Skaczemy przez oponę.
Wow.
<laughs> Wow!
Co teraz, moi drodzy, następuje?
Badyl.
No to chcę.
Co to jest?
Nie wiem. Chmurka, podaj.
Ej, to wygląda jak gacie Jaśka.
Gacie Jaśka? Nie, to chyba...
Nie, to jest jakiś sweterek. Będziesz w tym chodzić?
Nie no, chyba nie. Chociaż w sumie musiałabym zobaczyć, co to jest po drugiej stronie. Czy warto się tym... A nie, bo to jest z zamkiem, to nie chcę tego.
O.
Nie, i chyba jednak tego nie chcę.
Ola, poczekaj na nas!
Ola!
Ola!
Mój koń ponosi stępem.
A twój pije mleko.
Tankujemy!
Tankujemy. Odkryłam, jak podnosi badyla.
No.
Ale się tankujemy.
Także wy se zatankujcie, a ja idę se jechać powoli.
Dobra.
Dobra, my zatankowaliśmy, idziemy też.
Dobra, idziemy. Zamarzło trochę? Zamarzło, co?
Ja chcę to robić.
To biegnij.
Kurde, wyrzuciłem tamtego kwiatu.
<laughs> Jejku, jak dziwnie tutaj zimą.
Ja chcę to robić.
Ola, gdzie ty idziesz? A Fortunka chce do wody.
Ja chcę to robić.
Ola, uważaj, bo ona idzie za tobą. Może jej jednak porwać ją tam, gdzie jest plaża.
A ja chcę tylko oko podpłynąć.
Ola, idź tam, patrz, ona pije. Jaki to jest fajny koń.
No ale patrzcie, to się nie fajnie.
Ola, ale dla niej to jest dla kopyt bardzo źle. Ona pije.
Odbiły.
Ola, idź z nią tam. Idź z nią tam.
Mój koń właśnie prawie się zakopał.
No i to ja nie umiem tego jedną ręką zrobić.
Nic nie rób, bo konie piją. Niech one teraz się nie boją niczego. Jak ona weszła. Patrz, co ona robi. Ale czego go gryziesz w tyłek z taką miną straszną? Tak, kład i fryzy.
Ten sam zestaw koni. Tylko że inny kunia.
Tak, dość podobnie, tylko bez źrebaków.
O, już się porozumiem.
Idźcie, idźcie, tylko gdzie jest trzeci fryz?
Nie ma. Nic nie jest.
Masz, nagrywaj teraz.
Mamy kolegę.
Nagrywaj. Bo muszę tu chyba trochę...
Idzie do nas podejrzany kolega. Chce nas ewidentnie zbadać. Ło!
Koniu!
Ło!
Biegnie koń!
Ale tam są konie! My tu mamy źrebaki! Źrebaki tutaj są!
Radzę wam się spieszyć, bo dużo czasu nie macie.
Majka, Maja.
Tam jest kolejne.
A tamten jest
Tam leci tędy, leci tędy. Tędy leci.
Gdzie? Spokój się do
Tam. Mam...
Dominik,
O nie. Co tu się stanęło?
Rękawiczki sobie ubierz.
Co?
Rękawiczki sobie ubierz.
Gdybym nie miał ich całych mokrych.
Aha, bo ty się lodem bawi. No to ja ci się nie dziwię, że masz zimne ręce.
No.
Widać te zdjęcia na zimę, nie?
No. Jak wrażenia?
Cieszę się, bo...
Akurat musiały te fryzy wyleść.
No, ale powiem wam, że ty patrzcie, w ogóle koń jest cały mokry, tylko nie pod siodłem.
No.
No, futro ma duże. W sensie jakby fajnie cieszę się, bo w sumie tak dawno na Majce nie siedziałam, że aż zapomniałam, jak mi się z nią dobrze jeździ.